Witajcie, z tej strony Germanos i dziś chciałbym was zaprosić na coś nowego w ramach RaczejKonsolowo, na świeżutkie ogrywanie nowego tytułu. Dziś będzie to Crash Bandicoot 4 It's About Time <laughs> i rzeczywiście najwyższy czas, żeby ktoś zrobił czwartą odsłonę serii, pełnoprawną z numerkiem 4. Zawdzięczamy ją studiu Toys for Bob, a więc ekipie, która zachwyciła świat remake'iem trylogii Spyro. Więc można sądzić, że i tutaj im się uda, no zobaczymy. Oczekiwania są duże, no bo były już ekipy, które próbowały swoich sił z tak jakby kontynuowaniem przygód Jamraja, no natomiast różnie z tym bywało. No, recenzję tych gier zresztą możecie przeczytać na blogu RaczejKonsolowo, do którego was oczywiście zapraszam. Dobra, bez przedłużania, bo ma to być w końcu te 10 minut gameplayu, więc wybieramy nowy slot. Tradycyjnie wpiszę ger, ok. Ok, modern, start. No, trochę szybko klikałem ten X. Jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko wypadło. I wy, i ja teraz będziemy wszystko to widzieć pierwszy raz, więc zobaczymy, jak się Toys for Bob spisało. To... A, tak, Cortex.
Crash Bandicoot. At last, I, the great Neo Cortex, have you right where I want you. And now, the final blow!
Aha. <laughs> Dobra.
Hush, simpleton.
Cała ekipa złych.
Face it, N. Tropy. It's going to fail. Again!
At least Uka Uka and I attempt to free us from this prison.
Okej, cutsceny wyglądają spoko.
I won't sit idly by and listen to your inane ramblings for another decade.
Chyba powinienem trochę uprzedzić przed spoilerami. No dobra, nie ma. Do pierwszych 10 minut umówmy się, że nie ma spoilerów. I <laughs> teraz z tego powinien wylecieć Ratchet.
Is he dead?
Leave him.
Okej, dobra.
He's served his purpose.
Śmierć Uka Uka to akurat mógłby być spoiler. Crash Bandicoot 4. It's about time.
A great power has awoken. Crash, I fear it portends an event of reality-shattering proportions. I feel it emanating from N. Sanity Peak. Quickly, we must go! Crash! Crash! Crash!
Nice. Ale wyglądają fajnie cutsceny. O, i przejście do gameplayu. Okej. No ładnie to wygląda. Trzeba powiedzieć, ładnie wygląda. Okej, na bębenkach można skakać. Można je nawet rozwalić. O, jest i Spyro. Siema. <laughs> Nice. O. <laughs> O, mega. To akurat fajny motyw. Okej, jest pierwszy pucharek. No dobra, to lecimy. Tutorial dla osób, które będą nowym w serii w ogóle. Okej. Nice. Show HUD. A, no tak. Nara. Ło. Siu.
Crash! Quickly, we must go!
Skrzyneczka z tarczą. Ło. No, wygląda to wszystko bardzo ładnie jak na razie. Oj, no i to by było na tyle z tarczy. Nie, wygląda naprawdę ślicznie. Jestem w stanie nawet powiedzieć, że wygląda lepiej niż odświeżona trylogia. O, jest nowy gameplay z ślizganiem się na linię. Czy... A, nie muszę robić kołowrotka, to dobrze. Opa! O, 147 jabłek. Aha, no tak. Było o tym mowa w... Ha, czekaj. Tam były skrzynie na górze. A, to może później tam będę szedł. Dobra. Ło! A, znowu. Nice.
Ciekawe, za co ten pucharek był. O! Są i bonusy. Fajnie. Jakby... A, okej. Chyba tak. Okej. O. Dobra. Dobra. Piece of cake. A, okej, czyli to teraz działa, że jest pasek postępu jabłek i kryształy zbiera się im więcej jabłek jest. No dobra. Okej. O. To już będzie trzeci kryształ. O, nie wiem, czy to widać, ale na ziemi pojawia się takie kółko, jak skaczemy. To generalnie bardzo fajnie pomocne jest. O matko, jak na tym levelu w jedynce z mostem, jakie by było pomocne. O! Ach, cholera. Za szybko. Trochę ten dwuskok dziwny, ale jakby zatrzymuje nas w powietrzu. Dobra. O! Skrzynki jednej gdzieś zapomniałem. Time trial unlocked. Aha, czyli wszystkie gemy, żeby odblokować jakiś skin. No dobra. Ma to sens. Znowu loading.
A czy w tą stronę? <laughs> Nie ma nic. A, bardzo ładnie to wygląda. Muszę powiedzieć, odbicia, światła, cienie. Ślicznie. Na razie jeśli chodzi o estetykę, to jest bardzo ładnie, naprawdę ładnie. O, opa, super. O, tu na górze jest tak. O, tam było TNT, kurde. O, ładnie. Nie wiem, czy widzieliście tam te rączki, które tam trzymały te platformy. Bardzo ładny efekt. W ogóle jest dużo ładnych... Au, au! No dobra. To tyle z Flawlessa. Zbliżamy się już chyba powoli do tych 10 minut, które sobie zarezerwowałem na nagranie. O, jest bonus. To może zrobimy jeszcze bonus i spróbujemy zakończyć na tym. Okej. Okay. No, przypomniałem sobie, że faktycznie tak się dało. No dobra, okej, to już nie będziemy kontynuować. Na chwilę obecną super, naprawdę mi się podoba. Graficznie bardzo ładnie, mechanika i gameplay tutaj jest, bym powiedział, poprawki z N. Sane Trilogy i trochę od Toys for Bob. O, kamerą można ruszyć, ale fajnie. No ja jestem bardzo podjarany tym, żeby grać dalej. Jeżeli chcecie wiedzieć kolejne moje wrażenia i jak gra sprawuje się dalej w rozgrywce, to zachęcam do słuchania RaczejKonsolowo Gamecastu, czyli podcastu, który prowadzę razem z Bartkiem Michalskim, albo do zaglądania po prostu na blog RaczejKonsolowo, na którym finalnie pojawi się też recenzja pisemna. Dzięki za to, że widzieliście ten filmik, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich materiałach, a może pojawia się ich więcej. Trzymajcie się, cześć, pa pa!